Czy uda im się zdominować 2026 rok? To duo w czterech najważniejszych turniejach w chapterze 7 zagrało praktycznie perfekcyjnie, wygrywając Unreal Cupa, swój hit Elite Series, zrobili drugie miejsce na finałach Elite Series, dostając się na LANA i finalnie totalnie zdominowali dywizję pierwszą, mając aż 84 punkty przewagi nad drugim miejscem. A mowa o Skyu i Scrollu, czyli 16-letnich Duńczykach, którzy już w 2024 roku pojawili się na Mistrzostwach Świata i razem wygrali ponad 274 tysiące dolarów. A czy to będzie ich rok? Dzisiaj przeanalizujemy ich najlepszą grę z dywizji pierwszej i zobaczymy, co daje im tak dużą przewagę nad resztą sceny. Już na samym początku sezonu podjęli najważniejszą decyzję na swojego spota, wybierając górną część Battlewooda, dzięki czemu mogli zaplanować główne aspekty gry, takie jak loot path, czyli kto lootuje jaką część spota, gdzie się boksują, aby nabijać surge'a i wiele więcej, dzięki czemu na turniejach mogą zaskakiwać różnymi zagraniami. A mają tam 41 skrzynek, 28 ammo boxów i 10 beczek, co jest naprawdę ogromną ilością lootu i dzięki temu Sky nie musi marnować żadnego leczenia, aby mieć full kewa, tylko używa on beczki, a dodatkowo mają tam 3,8% szansy na pojawienie się bossa, co stało się właśnie w tej pierwszej grze dywizji i od razu postanowili go zabić, dzięki czemu od samego startu gry mieli jedną z najlepszych broni w grze. Podczas lutowania spota Scroll, aby już na samym starcie budować sobie przewagę surge'a, podchodzi pod przeciwników na drugiej stronie, którym stara się zadać jak najwięcej damage'a, ale robi to jak najbardziej bezpiecznie, bo jak wiemy, aktualny surge liczy się tak, że od zadanego odejmowany jest ten otrzymany, więc dużo bardziej opłaca się nie dostać, niż zadać 100, a dostać 150. Dlatego Sky po szybkim zlutowaniu już kilka sekund przed zamknięciem się pierwszego zona leci na górkę, która znajduje się niedaleko ich spota, ale daje im większą szansę nabicia surge'a, a jest to ważny moment, bo dzięki byciu przed innymi może trzymać wszystkich rotujących graczy, żeby potem móc zagrać ciekawą taktyką, która daje im pewną pozycję w połowicznej, ale to zobaczycie później. A na razie warto zaznaczyć, że nie wychyla on cały czas, tylko w momencie, kiedy widzi przeciwników, na których może dać pewne strzały, aby właśnie nie ryzykować dostaniem damage'a. Chcesz sprogresować i osiągnąć sukces, ale twój ping i FPS na to nie pozwalają, to idealnie się składa, bo mam dla was program typu Game Booster, czyli LagoFast, który przetestowałem na własnym przykładzie, a jedyne, co musicie zrobić, to kliknąć Fortnite, wybrać swój region i nacisnąć Game Boost, po czym wasz ping zostanie zredukowany dzięki łączeniu się z najlepszymi globalnymi serwerami właśnie dla was. Dodatkowo w zakładce FPS Boost po kliknięciu Start Booster wasza gra stanie się jeszcze bardziej płynna. A jeżeli potrzebujecie zoptymalizować wasze doświadczenia z gry, na przykład na konsoli czy telefonie, to nie macie o co się martwić, bo LagoFast również działa na innych urządzeniach, a w porównaniu do innych programów na rynku, LagoFast zapewnia doskonałe połączenie z serwerem i zwiększone FPS-y, co idealnie wpasowywuje się w potrzeby graczy Fortnite. Więc jeżeli chcesz polepszyć swoje doświadczenia z gry i rywalizować z innymi na równym poziomie, to przy zakupie wpisz mój kod Szronix, który da wam do 62% zniżki. Kliknij w link w opisie lub przypiętym komentarzu i ciesz się płynniejszą grą. W tym czasie Scroll dofarmił macy i zebrał resztę lootu, po czym dołączył do Sky'a, gdzie nadal starali się nabić jak najwięcej surge'a, a ze spota wyszli naprawdę z genialnym lootem, bo mieli 3 mgiełki, 6 bigów i Chug Juga. Tam, kiedy druga strefa weszła na nich, po chwili przeszli oni do zona, ale tylko tak, aby nie dostawać więcej od burzy, po czym nabili jeszcze więcej surge'a i wrócili na Battlewooda do strefy, a zrobili to, aby móc wyeliminować możliwość spotkania naprawdę wielu graczy i dostawania damage'a, a ich celem jest bezpieczne wejście do połowicznej i zajęcie naprawdę mocnej pozycji, dlatego tak ważne było dla nich nabicie dużej ilości surge'a, bo gdyby tego nie zrobili, nie mogliby zagrać tą taktyką. Na swoim spocie zaczęli dofarmiać zużyte macy i zbierać leczenie, ale kiedy zauważyli, że jest tutaj inny team również grający na zona i w dodatku następną strefę dało na maksa w prawy górny róg, postanowili polecieć szybciej, aby nie ryzykować straty HP. Przemieszczając się w stronę zona, leczyli się w lekomatach, ale w pewnym momencie zauważyli graczy rebootujących się w strefie, dlatego obudowali się i wcelowali w tego, co leciał i od razu go powalili, ale z racji, że Sky dostał hita, a Scroll powalił właśnie tego przeciwnika, wiedział, że po dobiciu go dostanie Siphon, który będzie go leczył, dlatego dał beczkę Skyowi i poleciał właśnie w tamtego powalonego przeciwnika. Kiedy go dobił, zaczęli wywierać presję na pozostałym przeciwniku. Niestety Sky dostał mocną pompę i został obity do 18 kewa, więc zaczął się leczyć, a w tym czasie Scroll wbił się na plecy Jurdiemu, dając mu hita z AR-ki, po czym tamten zaczął się leczyć mgiełką i zabudował się tylko schodami, ponieważ zaczynało brakować mu matsu. Ale kiedy podszedł do niego Sky od góry, zabudował się ostatnimi buildami, po czym wcelował w drzwi, żeby dać pompę Scrollowi, który przez nie zaczął się w niego wbijać, ale był on zbyt mocno obity, przez co padł na jednego hita, ale mimo to również trafił Scrolla za 92, przez co tamten musiał zużyć leczenie. Kiedy zebrali cały loot i wyleczyli się, zaczęli rotować dalej, ale niestety po tym fajcie zostały im tylko 3 bigi, 3 mgiełki, jedna apteczka i 60 czaga, więc aby zdobyć jakieś leczenie, wylądowali na najbliższym lekomacie, gdzie wyleczyli się do fulla i kupili 6 apteczek, aby móc na spokojnie wejść do zona. Niestety piątą strefę, czyli połowiczną, dało na próżne palmy, więc mieli naprawdę daleko, ale udało im się na spokojnie wejść, zajmując pozycję na deadside, gdzie nie było innych graczy, co pozwoliło im dofarmić trochę matsu. Szóstego zona dało naprawdę blisko nich, dlatego od razu zaczęli się rozglądać w tamtym kierunku, czy dadzą radę łatwo zrotować i w tym czasie Sky zauważył naprawdę mocno obitego przeciwnika, którego udało mu się zabić, więc postanowili jak najszybciej przejść w tamto miejsce, aby zebrać z niego loot, bo brakowało im trochę matsu. Kiedy przechodzili do przodu, Scroll zauważył przeciwnika wlatującego do strefy i od razu zaczął do niego strzelać, a jak się okazało, był on bardzo mocno obity, więc szybko go zabił. Dlatego kiedy przeciwnicy z przodu zaczęli do nich strzelać, wiedzieli, że z tych dwóch fragów zbiorą sporą ilość matsów, więc postanowili full przetarpować, aby uniknąć dostania dużej ilości obrażeń. I kiedy dobrali matsy, zostało ich jeszcze naprawdę dużo, dlatego wykręcili boksy 3 kratki do góry, aby mieć lepszą wizję i łatwiejszą następną rotację. A ich loot po tym prezentował się następująco. Mieli oni 3 mgiełki, 6 mini, 3 apteczki i 3 bigi. Kiedy siódmego zona dało im maksa do przodu, a nadal mieli spory nadmiar matsów, Sky postanowił rozciągnąć kilka boksów do przodu, aby mogli polecieć lekko później niż cała reszta z tyłu, przez co mogą zboksować się na lepszej pozycji głębiej w zonie i nie marnować tyle maców, żeby na przykład wyjść na wyższy layer. Ale niestety, kiedy wrócił po macy, ktoś wszedł do ich starych buildów i zabrał ich metal, przez co niestety stracili 13 buildów, ale na szczęście cegła, której zużył najwięcej, nadal tam była. W tych boksach poczekali, aż zone zacznie iść i dopiero kiedy wszedł na nich, polecieli wingsuitem, niestety dostając 3 hity od zona, ale wiedzieli, że jest to opłacalne. Od razu po wyleceniu obniżyli swój lot jak najbardziej, aby przelecieć pod high groundem i nie dostać od niego damage'a, po czym wylądowali na naprawdę wysokim layerze, aby mieć lepszą wizję i przewagę nad innymi. W ósmym zonie nadarzyła im się najlepsza okazja na przejęcie high'a, bo zona dało idealnie pod nich i w dodatku mieli masę maców, więc wykorzystali to, wychodząc 5 layerów do góry i full tarpując do przodu dwoma daszkami, ale popełnili tutaj spory błąd, bo mimo mocnej podstawy i mocnego tarpa połączyli to tylko jednym daszkiem, dlatego gdyby ktoś to zauważył, mogliby zostać bardzo szybko zrzuceni, a wystarczyło postawić jeden daszek więcej i byliby naprawdę bezpieczni. I właśnie to pokazuje, jak z pozoru małe błędy mogą mieć ogromne znaczenie. Ale w ich przypadku na szczęście nikt tego nie wyhaczył, więc mogli na spokojnie trzymać się właśnie na tym high groundzie. Tam cały czas przechodzili sobie do przodu i starali się jak najbardziej griefować graczy na dole, ale po chwili Sky zauważył przeciwników, którzy wylądowali z drugiej strony na ich poziomie, więc od razu zaczął do nich strzelać, aby nie próbowali kręcić się z nimi i wykręcił się aż 6 kratek do góry, aby zminimalizować szansę dostania wjazdu. I dodatkowo wszedł tam do zona, żeby podłączyć się do starych buildów, przez co stracił 20 HP, mimo to, że zone za chwilę tam się otworzył, ale wolał być pewny wcześniej, że na pewno nie zostaną zrzuceni. Podczas tarpowania Sky cały czas stara się trzymać full front jednej strony, aby mieć wizję na jak największą ilość graczy z boku i dodatkowo patrzeć, czy ktoś nie mirroruje im high grounda, czyli rozciąga boksy dokładnie pod nimi, przez co gracze, którzy to robią, mają większą szansę, że nie dostaną właśnie spraya od góry i dodatkowo mogliby zrobić jakąś akcję od zona, żeby przejąć high grounda, więc Sky ze Scrollem cały czas starają się to sprawdzać, a w tym czasie Scroll albo siedzi z tyłu, pilnując, czy ktoś nie wchodzi im na plecy i strzela do ludzi z przodu, lub jest wykręcony kilka kratek do góry, dzięki czemu ma większą wizję i gdyby ktoś próbował się w nich wbić, mają tą przewagę, że jak wskoczą na Sky'a, to Scroll może wywierać na nich presję z góry, no i niestety mają oni ciężej w takim fajcie. Po chwili Sky zszedł podłączyć, gdzie zauważył przeciwników idących kilka kratek pod nimi, czyli właśnie mirrorujących ich, dlatego nie szli dalej do przodu, tylko poczekali z tyłu i starali się ich jak najbardziej przytrzymać, aby nie spróbowali zrobić jakiejś akcji. Po tym Sky znów przetarpował do przodu, trzymając się lewej strony i starali się jak najbardziej griefować graczy z dołu, ale niestety 10. zona cofnęło i nie była to dla nich dobra opcja, ponieważ nadal mieli naprawdę dużo maców, które starczyłyby im do końca gry, a przez to gracze, którzy byli na dole i nie mieli już maców, dostali szansę na przechodzenie starymi buildami i chowanie się, przez co Sky ze Scrollem mieli ciężej robić kille. Mimo to cofali się starymi buildami i nadal próbowali łapać jak najwięcej osób na dole, gdzie udało im się złapać kilka killi, ale niestety w pewnym momencie Scroll dostał naprawdę duży damage od przeciwników z dołu, którzy od razu zaczęli się w nich wbijać, dlatego Sky wyszedł kratkę do góry i użył mgiełki, aby Scroll jak najszybciej się uleczył i tam udało mu się dać mocną pompę jednemu z przeciwników, bo aż za 145, po czym zszedł na jego ściankę, gdzie chciał spróbować złapać killa i refresh, ale kiedy teammate tamtego ziomka zaczął wychodzić do góry, Sky wrócił i chciał pomóc, ale kiedy Scroll wyszedł kilka kratek do góry, tamten postanowił odpuścić, aby nie bić się 1 na 2 i dropnął na dół, a Sky ze Scrollem niestety stracili trochę masów, ale nadal mogli grać swoją grę bez większych strat. A przez to, że właśnie stracili tych masów naprawdę sporo, musieli tarpować już tylko pojedynczym daszkiem, dlatego zostali zrzuceni, ale dzięki temu, że dosłownie chwilę wcześniej użyli mgiełki, nie musieli się martwić o damage z wysokości, dlatego Scroll, który używał apteczki, nie anulował jej i zeskoczył na dosyć wysoki layer, a Sky spadł dużo niżej, ale wykorzystał to idealnie, dając pompę w plecy przeciwnikowi, który był odwrócony w innym kierunku i po chwili dostał za niego killa, kiedy tamten padł w zonie. Następnie przeszli dalej do przodu, gdzie w tym czasie Scroll zauważył przeciwnika siedzącego w drewnie, któremu dał sporo damage'a, dlatego postanowił skoczyć mu do boksa i dał mu pompę, zabijając go na hita, ale mimo to i tak od razu Postawił ściankę przed sobą, jakby tamten nie padł lub gdyby zmisował pompę. Zaraz po tym zebrał z niego lód i wyszedł do góry, gdzie większość matsów dał swojemu duo, który tarpował do przodu, a on cały czas starał się presować ludzi, aby zabrać im jak najwięcej matsów. Tam użyli sobie mgiełki, aby w momencie, gdyby zostali zrzuceni, nie padli od wysokości, po czym zeszli kilka kratek niżej, aby mieć lepszą wizję na graczy i być bardziej bezpiecznym. Tam dalej starali się łapać jak najwięcej fragów, ale kiedy zauważyli, że dwie ostatnie drużyny biją się na low groundzie, postanowili zejść niżej, gdzie po chwili zostali 2 na 1 i mimo to nadal grali tak, jakby tamten mógł zrobić clutcha na nich i wygrać tą grę, dlatego Sky wywierał presję z góry, a Scroll zszedł na sam dół, kończąc ostatniego przeciwnika i właśnie ta gra pokazuje, dlaczego aż tak bardzo dominują aktualną scenę. A jeżeli chcesz zobaczyć, jak Kami z Harrym zagrali również ciekawą taktyką na odbijanie high grounda i wygrali 800 dolarów, to wbijaj w ten film.